Ten film mógł powstać dzięki wsparciu następujących osób. Cześć, ja jestem Artur i witam na moim kanale. Dzisiaj zainstalujemy sobie Home Assistanta na Proxmoxie w 2021 roku. Zapraszam. Zgodnie z moją wcześniejszą zapowiedzią odświeżam te najpopularniejsze dla Was filmy, żeby były one na czasie. Jeden z takich filmów już odświeżyłem i była to instalacja repozytorium Hacks. A dzisiaj chciałem odświeżyć kolejny ważny dla Was materiał, czyli instalację Home Assistanta na platformie Proxmox. Poprzedni film się trochę zestarzał, więc dlatego nagrywamy nowy, żeby nie było już problemów, bo trochę się pozmieniało. Udało mi się też uprościć, mam nadzieję, trochę ten proces instalacji, a do tego poruszam ważną rzecz, czyli dodawanie urządzeń USB, czego zabrakło w poprzednim materiale, a o co często pytaliście. Dodatkowo pamiętajcie też o jednej rzeczy. Zmieniła się wielkość tego imidża dyskowego, tego dysku udostępnianego przez Home Assistanta. W poprzedniej wersji, w zeszłym roku i w poprzedniej wersji filmu, tam po dodaniu dysk, ten obraz dysku zajmuje 6 giga i my go tam zwiększaliśmy. Obecnie jest to 32 giga na start. Jest to o tyle ważne, że musicie zapewnić tą przestrzeń na waszych dyskach. Pamiętajcie, że Proxmox dzieli dysk na dwie części. Ta jedna, pierwsza część, na której jest sam Proxmox, najczęściej zajmuje około 20 giga. Pozostała część jest przeznaczona na zasoby pod maszyny wirtualne. Dlatego musicie wyliczyć, czy po zainstalowaniu Proxmoxa będziecie mieli przestrzeń na maszyny wirtualne. Jest to o tyle istotne, że ten dysk, ponieważ on ma ustaloną wielkość 32 giga, ale on się rozrasta w sposób dynamiczny, czyli na początek nie ma 32 giga, więc istnieje możliwość uruchomienia go na dysku mniejszym.
Niemniej jednak w momencie, jak będzie Wam się rozrastała instalacja Home Assistanta, ten plik będzie rósł i w którymś momencie może po prostu zabraknąć mu miejsca i się zacznie wszystko sypać. Dlatego na to uczulam i pamiętajcie, że obecnie dyski, żeby ogarnąć instalację Home Assistanta, powinny mieć no te 32 giga plus 20 giga na Proxmoxa. Tak do tego należy podejść. To jest takie pewne minimum. Cóż, to chyba tyle tytułem wstępu, nie ma co przedłużać. Zapraszam na szczegółowe omówienie procesu instalacji Home Assistanta na Proxmoxie, jak również samego Proxmoxa. Żeby rozpocząć instalację Proxmoxa, potrzebujemy image z instalacją Proxmoxa. W tym celu musimy przejść na stronę proxmox.com, przejść do menu Downloads, z menu Downloads pobrać Proxmox VE 6.3 ISO Installer. Oczywiście 6.3 to jest wersja aktualna na moment kręcenia tego, nagrywania tego filmu. Naciskamy Download. Wybieramy miejsce, gdzie chcemy to ISO pobrać, no i rozpoczynamy pobieranie ISO Proxmoxa. Gdy już nasze ISO się pobierze z Proxmoxem, no to nie pozostaje nam nic innego, jak przygotować pendrive do uruchomienia komputera. W tym celu musicie zainstalować jakiś program, który potrafi pliki ISO przerzucać na pendrive tak, żeby uruchomić z nich komputer. Ja standardowo używam platformy Linux, systemu Linux jako systemu, na którym na co dzień pracuję. Dlatego ja używam akurat w tym wypadku Balena Etcher. Ten program jest, o ile dobrze pamiętam, też dostępny na Windowsa, więc możecie go zainstalować na Windowsie, natomiast równie dobrze możecie użyć jakiegoś innego programu. W pierwszym kroku musicie wybrać plik ISO, który przed chwilą pobraliśmy. Jest to Proxmox VE 6.3.1. Następnie musicie wybrać, no ja już tu miałem akurat wybrany ten pendrive, na którym chcecie to ISO przerzucić. Naciskacie Flash. U mnie wymaga to uprawnień administracyjnych.
No i czekacie na zakończenie procesu. Ja oczywiście ten proces przeskoczę i przejdziemy do kolejnego kroku. No więc po uruchomieniu komputera z pendrive'a naszym oczom pojawi się ekran powitalny instalacji systemu Proxmox. Na tym ekranie tutaj możemy wybrać którąś z opcji. Do samej instalacji wybieramy opcję pierwszą. Następnie musimy chwilkę poczekać, aż załadują się wszystkie elementy instalatora. Pierwszym ekranem, jaki zobaczymy, jest ekran z licencją i no, musimy oczywiście zaakceptować, jeżeli chcemy kontynuować instalację. Następnie wybieramy dysk, na jakim będziemy instalować system Proxmox. Zalecam tutaj nie kombinować, tylko jeżeli macie jakiś przeznaczony komputer, to upewnijcie się, że jak gdyby całość tego dysku jest przeznaczona na Proxmoxa. Nie zalecam tutaj współdzielić na tym serwerze jakichś systemów, tylko po prostu zająć całą przestrzeń dyskową. Więc po wybraniu tutaj dysku dajemy następny, wybieramy kraj, strefę czasową, układ klawiatury, dajemy next, podajemy jakieś hasło, to będzie to hasło pierwszego użytkownika, na którym się będziemy logować. Podajemy jakiś mail, ustalamy pełną nazwę naszego serwera. Full Qualified Domain Name to jest taka nazwa razem z domeną, czyli Proxmox. Dla mnie na przykład będzie to domena arturhome.pl. Jeżeli nie posiadacie jakiejś domeny, to tak naprawdę jeżeli ten serwer ma stać lokalnie, to nie ma większego znaczenia, jaką domenę tutaj podacie. Ważne, żeby to z waszego punktu widzenia miało jakiś sens. Kolejna rzecz, musicie sprawdzić ustawienia adresacji, czy są akceptowalne dla Was. Pierwsza pozycja to jest adres IP tej konkretnej maszyny, czyli tego konkretnego serwera Proxmox. Gateway, który jest potrzebny do wyjścia, do obsługi internetu, wyjścia jak gdyby ruchu na zewnątrz.
No i oczywiście serwer DNS, który jest wymagany, żebyście mogli rozwiązywać nazwy domenowe na konkretną adresację, tak? Więc te parametry muszą być podane. Wybieracie oczywiście kartę sieciową, jeżeli macie jedną, no to tu będzie jedna standardowo wybrana. Jeżeli macie więcej kart sieciowych w komputerze, na którym uruchamiacie Proxmoxa, no to wybieracie tutaj z listy tą, która jest dla Was odpowiednia. Znowu dajecie Next. Widzicie podsumowanie tego wszystkiego, co do tej pory poustalaliśmy. Na koniec automatycznie niech się przerestartuje i uruchomi. Naciskamy Install. No i musimy teraz poczekać, aż proces instalacji dobiegnie końca. Oczywiście ja, wykorzystując magię kina, skrócę dla Was ten czas oczekiwania na ten cały proces w filmie, natomiast u Was on może no, całkiem sporo potrwać. To wszystko oczywiście zależy od sprzętu, dysków, no ale nie jest to na pewno proces, który trwa minutę. Więc musicie wykazać się cierpliwością. Po zakończonej instalacji komputer, ponieważ mieliśmy zaznaczoną opcję automatycznego restartu po skończonej instalacji, to powinien się sam uruchomić i do takiego stanu, jak tutaj widzicie, gdzie po pierwsze wyświetlony zostanie adres, pod jakim jest interfejs Proxmoxa, no a po drugie można się zalogować tutaj do samego Proxmoxa. Oczywiście do samego Proxmoxa logujemy się tym kontem, które stworzyliśmy, czyli konto root z hasłem, jakieśmy podali. No i mamy w tym momencie dostęp tutaj do konsoli Proxmoxa. Jednak to nie ten interfejs, na którym będziemy normalnie pracować. Przejdźmy zatem teraz do tego właściwego interfejsu. Żeby to zrobić, musimy w przeglądarce wpisać dokładnie ten adres, który tutaj nam się wyświetla, czyli tak naprawdę HTTPS, adres IP, który żeśmy ustawili w trakcie instalacji i port 8006. Po wpisaniu tego adresu w przeglądarkę, czy będziecie mieli taki komunikat o tym, że połączenie nie jest prywatne. Pamiętajcie, że jest to związane z tym, że wbijacie się po adresie IP na system po protokole HTTPS, więc nie macie powiązanego certyfikatu i stąd jest ten komunikat. Oczywiście dajecie zaawansowane, otwórz stronę, jak gdyby ignorujecie ten problem. Waszym oczom pojawi się okno logowania do konsoli Proxmoxa. Zmieniacie sobie język na polski.
Następnie wpisujecie tego użytkownika, znaczy użytkownika root i z hasłem takim, jakie podaliście w trakcie instalacji. Ważne jest to, żebyście wybrali jako autoryzację Linux PAM Standard Authentication. No i nie pozostaje nic innego, jak zalogować się do konsoli. Ten komunikat oznacza brak aktualnej subskrypcji. Wy nie musicie się tym przejmować. Proxmox jest w pełni dostępny darmowo dla potrzeb własnych. I brak tej subskrypcji jak gdyby z waszego punktu widzenia kompletnie nie jest żadnym problemem. Natomiast jeżeli byście chcieli używać Proxmoxa do rozwiązań korporacyjnych, no to wtedy potrzebujecie aktualną subskrypcję, żeby mieć pełny dostęp do wszystkich rzeczy i być zgodnym z licencją. Więc na ten komunikat jak gdyby przyjmujecie go, zatwierdzacie OK i jesteście w konsoli Proxmoxa. No więc jak już jesteśmy przed konsolą Proxmoxa, to teraz możemy zacząć właściwą instalację Home Assistanta. W tym celu musimy w pierwszym kroku utworzyć maszynę wirtualną, na której uruchomimy tego Home Assistanta. Do tego służy nam przycisk w prawym górnym rogu, czyli utwórz VM, czyli Virtual Machine. Naciskamy go, podajemy jakąś nazwę. Zaznaczamy checkboxa, że chcemy, żeby ta maszyna wirtualna była uruchamiana przy starcie samego Proxmoxa. Dzięki temu, jeżeli przerestartujemy albo wyłączymy nasz komputer, to po jego włączeniu od razu wystartuje nam maszyna wirtualna z Home Assistantem. Nie będziemy musieli jej ręcznie uruchamiać. Naciskamy dalej. Tutaj zaznaczamy, że nie używamy żadnego nośnika. System zostawiamy Linux. Idziemy dalej. Zmieniamy BIOS na OVMF UEFI. Wybieramy magazyn danych Local LVM. Idziemy dalej. Tutaj tworzymy dysk. Nie ma znaczenia, jaki tutaj dysk stworzymy, dlatego że i tak go będziemy podmieniać na dysk, który jest dostarczony jako obraz właśnie Home Assistanta. Dlatego to nie ma większego znaczenia. Ja sobie na razie tutaj dam na przykład 5 giga, żeby mi szybciej utworzył to. Nie ma to, tak jak powiedziałem, większego znaczenia. Tutaj określamy, ile gniazd mamy na CPU, ile mamy rdzeni. Oczywiście te parametry są jak gdyby określone przez nasze parametry naszej maszyny, więc ciężko mi tutaj powiedzieć, co powinniście tutaj wpisać, bo nie wiem, na jakim sprzęcie będziecie to uruchamiać. Niemniej jednak no, dwa rdzenie to jest minimum na Home Assistanta, więc załóżmy tyle tutaj damy. Pamięć również zależy od tego, jakimi zasobami nasza maszyna dysponuje. No tutaj dajemy tyle, ile możemy. Z mojego punktu widzenia to jest tak, że 4 giga na Home Assistanta to jest pewne minimum, więc załóżmy, że ustalamy tutaj 4 giga pamięci. Sieć zostawiamy bez zmian. Na końcu mamy podsumowanie. Upewniamy się, że uruchomienie po utworzeniu jest odznaczone. Nie chcemy, żeby ta maszyna wstała, dopóki tak naprawdę nie wymienimy tam dysku na taki z Home Assistantem. Więc jeżeli jest to odznaczone, to naciskamy koniec. Czekamy, aż się utworzy maszyna wirtualna. Została ona utworzona. To więc jak teraz mamy już przygotowaną maszynę wirtualną, to możemy przygotować sobie wszystko do pierwszego uruchomienia Home Assistanta. W tym celu na pewno musimy pobrać image dysku z Home Assistantem. Żeby to zrobić, to musimy przejść na stronę Home Assistanta. Wybieramy menu Getting Started, wybieramy Device that is supported by this guide. Wybieramy tą sekcję, gdzie są maszyny wirtualne. Wybieramy format QCOW2, prawy przycisk myszy, kopiuj adres linku i wracamy do naszego Proxmoxa. W następnym kroku wybieramy serwer Proxmoxa, czyli ten główny węzeł, wybieramy konsolę, no i teraz wpisujemy polecenie wget, wklejamy ten link, który pobraliśmy ze strony Home Assistanta, naciskamy Enter i dzięki temu rozpoczynamy pobieranie image'u z dyskiem z Home Assistantem. Ja oczywiście do celów filmu ten proces przyspieszę i przeskoczę na jego zakończenie. Po ściągniętym pliku możemy ten nasz plik wyświetlić, polecenie ls-al, no i znajdujemy tutaj ten plik, który żeśmy pobrali. Teraz ten plik jest skompresowany programem XZ. Musimy go najpierw rozkompresować. W tym celu wystarczy, że podamy jedno polecenie. Tym poleceniem jest polecenie xz -d od decompress. Dajemy nazwę pliku.
Naciskamy Enter. Czekamy chwilę. Jak już skończy się dekompresja, to znowu polecenie ls -al. No i widzimy, że wielkość pliku całkowicie uległa zmianie. No i tutaj nie ma już tego rozszerzenia XZ, które było tutaj. Więc mamy przygotowany image z dyskiem. Teraz ten image z dyskiem musimy zaimportować do Proxmoxa, tak żeby był widoczny jako faktycznie jakiś dysk i później podepniemy go pod naszą przygotowaną maszynę wirtualną. Żeby zaimportować ten image do Proxmoxa, musimy użyć polecenia qm import disk. Następnie podajemy ID naszej maszyny wirtualnej, w naszym wypadku jest to 100. Następnie podajemy nazwę tego image'u. Podajemy przestrzeń, do której ten image zostanie wrzucony, czy przestrzeń dyskową. Standardowo jest to local LVM. I podajemy, w jakim formacie jest ten image. Mając takie polecenie, naciskamy Enter. Czekamy na import dysku. Widzimy, że to jest nazwa dysku unused 0 local LVM VM100 disk 2. Teraz przechodzimy do naszej maszyny wirtualnej, którą stworzyliśmy. Wybieramy sekcję sprzęt, wybieramy dysk, ten niewykorzystany dysk. Tutaj mamy, a tu jest ten, który powstał w trakcie instalacji. Ten, który powstał w trakcie instalacji, jest już nam całkowicie niepotrzebny, więc go odłączamy i podłączamy ten, który stworzyliśmy przed chwilą, zaimportowaliśmy z tego naszego image'a, czyli ten disk 2, tak?
Dwa razy na nim klikamy, naciskamy. Tu zostawiamy wszystko bez zmian, naciskamy dodaj. Mamy już ten dysk dodany jako dysk naszej maszyny wirtualnej. Ten możemy teraz usunąć, żeby nam nie zajmował miejsca, szczególnie jeżeli daliśmy jakąś dużą wielkość jego w trakcie instalacji. Tutaj jest jeszcze ważna rzecz. Zobaczcie, że obecnie image Home Assistanta, ten image dyskowy zajmuje 32 giga. Ja w poprzedniej wersji filmu on miał 6 giga i my żeśmy go zwiększali, ja zalecałem zwiększenie. Teraz on ma 32, więc raczej już zwiększenia nie zalecam, chyba że ktoś ma naprawdę bardzo duże zasoby dyskowe i myśli, że ten jego Home Assistant będzie się mocno rozrastał. Natomiast ważne jest to, że tutaj nie ma łatwego sposobu już na zmianę tego rozmiaru. Tak naprawdę w Proxmoxie można łatwo tylko powiększać te dyski, ale nie można ich łatwo zmniejszać. Zmniejszanie jest bardzo czasochłonnym i dosyć skomplikowanym procesem. Dlatego uczulam na to, że musicie dysponować przestrzenią na te 32 giga. Cóż, jak już mamy tutaj ten dysk dodany, to przed uruchomieniem musimy przejść jeszcze do opcji, gdzie po pierwsze zalecam włączenie agenta tego QEMU. Dzięki temu będziemy mieli trochę więcej informacji po uruchomieniu maszyny w Proxmoxie. Kolejna rzecz to jest ustawienie tutaj kolejności uruchomienia. Pamiętajcie, że ten dysk, który dodaliśmy, to jest dysk SCSI i z niego musi się uruchomić maszyna wirtualna. Jeżeli przejdziemy do opcji, to widzicie, że kolejność uruchomienia to jest dysk IDE, a później sieć. Więc jeżeli teraz byśmy uruchomili naszą maszynę wirtualną, ona nie wstanie, będzie miała błąd i nie będziemy mogli jej uruchomić. Dlatego musimy tutaj zrobić dwa razy, klikamy na tym wierszu, odznaczamy IDE, odznaczamy sieć, a zaznaczamy SCSI. OK. Ostatnią ważną rzeczą, jaką zrobimy przed uruchomieniem naszego Home Assistanta, to jest dodanie urządzeń USB. To jest fragment, którego zabrakło w pierwszym materiale i często mieliście problem. W przypadku, jeżeli posiadacie jakąś bramkę na przykład do Zigbee, czy to Conbee, czy tam C25, czy 31, czy macie cokolwiek innego po USB wpiętego do Home Assistanta, no to musicie to również to urządzenie podpiąć do maszyny wirtualnej, tak żeby Home Assistant je zauważył. Jeżeli wepniecie je tylko w serwer Home Assistanta, znaczy w serwer, na którym uruchomiliście Proxmoxa, to będzie to urządzenie widoczne tylko i wyłącznie przez Proxmoxa, natomiast Home Assistant go nie zauważy. Żeby Home Assistant zauważył takie urządzenie, to musicie przejść na sekcję sprzęt, dajecie dodaj, dajecie urządzenie USB na przykład i wybieracie użyj USB Vendor Device ID i z listy wybieracie to urządzenie, które Was interesuje, na przykład bramkę Konbi. W ten sposób możecie dodać dowolną ilość urządzeń. Jeżeli chcecie kolejne, to znowu powielacie, wybieracie. Użycie USB Vendor Device ID lub użyj portu USB różni się od siebie tym, że jeżeli wybierzecie ID urządzenia, to nie ma znaczenia, w który port USB wepchacie to urządzenie. Home Assistant zawsze je odnajdzie po ID. Natomiast jeżeli użyjecie portu USB, to tu dostaniecie listę portów, ale wtedy jeżeli wyjmiecie to Konbi i wepniecie do innego portu, to już maszyna wirtualna go nie zobaczy. Więc jak gdyby decyzja należy do Was, czy chcecie się powiązać z konkretnym portem, czy z konkretnym urządzeniem. Ja zawsze wybieram, żeby odnajdywał mi te, czy wiązał te urządzenia po ID. Wtedy mam pewność, że nieważne w które USB umieszczę dane urządzenie, to zawsze Home Assistant je znajdzie. Teraz jesteśmy gotowi do uruchomienia, tak naprawdę do pierwszego uruchomienia Home Assistanta, w którym nastąpi proces instalacji. No więc uruchamiamy. Uruchomienie to jest zaznaczona maszyna wirtualna i tu guzik uruchom. Uruchamiamy. Możemy się przełączyć na konsolę, zobaczyć, co tutaj się dzieje. Uruchomił się system Home Assistanta, znaczy cały czas się jeszcze uruchamia. Uruchamia się, uruchamia. Teraz się już uruchomił. Możemy przejść na podsumowanie. Tu widzimy adres IP, jaki dostaliśmy. Możemy zajrzeć sobie na ten adres IP. Na razie jeszcze nic się tutaj nie dzieje.
Po chwili powinno nam się już pojawić ten ekran startowy przygotowania Home Assistanta. No i teraz to już nam nie pozostaje nic innego, jak po prostu czekać na koniec tego procesu instalacji. No i będzie wtedy pierwsze uruchomienie Home Assistanta, a tym samym nasz Home Assistant został właśnie poprawnie zainstalowany. A to oznacza, że możemy przejść do podsumowania. Mam nadzieję, że ten proces jest dla Was jasny. Dzięki niemu mam nadzieję, że uda Wam się zainstalować Home Assistanta na platformie Proxmox. Jest już na tyle odświeżony, że na razie przynajmniej dopóki znowu się coś nie nazmienia, nie powinniście mieć z tym większych problemów. Jeżeli takowe by się zdarzyły, to oczywiście pamiętajcie, że komentarze są wasze, że do każdego filmu jest link do takiej większej dyskusji, którą można prowadzić na forum. Pamiętajcie też, że ja te wszystkie linki, które są wykorzystywane w tym materiale, również dodaję do opisu filmu. Cóż, na ten moment to tyle. Pozostaje mi już tradycyjne. Jeżeli uważacie, że ten film jest tego warty, to prośba o te wszystkie kciuki w górę. Jeżeli uważacie, że cały kanał jest tego warty, to prośba o jego subskrypcję. Jeżeli uważacie, że moja osoba jest tego warta, to zachęcam gorąco do wstąpienia do tego zaszczytnego grona moich patronów. A na ten moment to wszystko. Dzięki śliczne. Cześć!